Cześć, witam Was, a w tym odcinku zapraszam Was na, mam nadzieję, szybki filmik o ustawieniach tego zegarka, a jest to A tysiąc sto w wersji D, czyli srebrnej. I zobaczcie, bardzo prosty zegarek, ale może komuś się przyda, bo po prostu nie chce mu się <laughs> odświeżać instrukcji albo gdzieś tam się zastanawiać, bo dziwne jest to ustawienie, troszkę odbiega to od innych modeli, ale zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Oczywiście na głównym ekranie aktualnie widzicie, wyświetla nam się ten taki ładny, pocięty paseczek, a jest to dźwięk alarmu, że jest uruchomiony, że alarm mamy ustawiony, ale to zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczmy sobie, na starcie oczywiście możemy przytrzymać tutaj, ja będę używał tego patyka, żeby palcem nie zasłaniać pół zegarka i przy okazji nie robić śladów, bo <laughs> łatwo na nim zostają. Używam sobie standu, żeby Wam tu, postaram się Was tym nie oślepiać dzięki temu, nie ruszając to, no bo to wszystko się tu ładnie od tego odbija. Dobra, i lecimy. I teraz tak, przytrzymując pierwsze, to możemy sobie przytrzymać tutaj date i zostaje nam ten prawy dolny i zobaczcie, zostaje nam data. Mamy oczywiście podpisy, o co tutaj chodzi, a mamy tutaj pierwszy to miesiąc, drugi to dzień i poniedziałek, tak to jest zrobione. To jeśli z tego oczywiście podświetlenie tutaj, no ale to na pewno jeśli macie, to wiecie. A jeśli ktoś jest zainteresowany, jak to wygląda, to na poprzednim filmiku, który robiłem o tym opisie, to sobie opisie tego zegarka, to testowaliśmy sobie to podświetlenie, więc zapraszam, będzie w opisie. A tutaj przechodzimy sobie dalej, więc lecimy modem, przechodzimy. Pach. I pierwszą funkcją, jaką możemy sobie ustawić, to alarm. I żeby to zrobić, to naciskamy przycisk reset. Zobaczcie, mryga nam. No i teraz wszyscy by sugerowali, żeby przechodzić modem dalej do ustawień, ale nie w tym przypadku. Zobaczcie, jeśli chcemy modyfikować tą godzinę, to używamy tego prawego dolnego. Niestety musimy objechać całą pętlę. Jeśli chcemy alarm, oczywiście jest to, nie ma tutaj trybu dwudziestoczterogodzinnego, więc widzicie, że dostajemy P, czyli jest to aktualnie piętnasta. Więc tak to tutaj sobie modyfikujemy. Zobaczcie, tak trochę kalecznie mi to idzie, no ale ja tutaj mówię, używam pałeczki i patrzę przez telefon, ale tak to jest, modyfikujemy sobie to, a żeby przejść do minut, to przechodzimy jeszcze raz przyciskiem reset i wtedy sobie ustawiamy dowolnie. Oczywiście jak mamy to ustawione, zobaczcie, przejdę jeszcze raz i on nam jakby to zapisuje, ale przejściem modem od razu do następnej opcji, dlatego na przykład nam od razu modyfikując jakiekolwiek godziny, to od razu nam ten alarm załącza, bo właśnie w taki sposób możemy też wyjść i od razu mieć alarm ustawiony. Ale jeśli chcemy go wyłączyć z tej pozycji, to zobaczcie sobie, naciskamy raz prawy dolny, w tym momencie wyłączył nam się alarm, ale pojawił się dzwoneczek, więc oznacza, że mamy tutaj godzi-, ten bip godzinny, cogodzinny sygnał ustawiony. Kolejne naciśnięcie włączy to i to, więc alarm, a następne wyłączy nam całkowicie obydwie opcje. Więc jeszcze raz, w pozycji, gdzie nam nie mryga, w alarmie, tutaj prawym dolnym sobie możemy włączyć alarm, wyłączyć, a włączyć tylko bip godzinny, albo w takiej opcji zostawić to i to, albo następna, oj, następna nam po prostu wyłączy obie.
No i dobrze, przechodzimy sobie modem dalej. Jeśli coś modyfikowaliśmy, to zegarek nas cofa od razu do timekeepingu, nie przechodzi do funkcji dalej, więc jakbyście się zastanawiali dlaczego tak, no bo po prostu modyfikowaliśmy opcję, no i tak to jest zaprogramowane. Przechodzimy sobie dalej dwa razy, no bo tutaj był nasz alarm i zobaczcie, mamy stoper, no stoper uruchamiamy tutaj podpowiedź start, stop, zobaczcie, leci, zatrzymujemy, reset, akurat tutaj wszystko podpisane idealnie pod klawiszami i znowuż sobie przechodzimy, znowu używaliśmy funkcji, więc cofa nas. No a trzecią opcją będzie chyba najważniejsze, więc ustawienie godziny, więc modyfikujemy sobie tym przyciskiem, zobaczcie. Więc jeśli mamy powyżej trzydziestu sekund, to widzieliście, że zegarek nam dodał jedną minutę, a jeśli zobaczcie, teraz mamy poniżej i użyjemy tego klawisza, to nam po prostu restartuje do zera, co pozwala nam ustawić to mm, bardzo równo z jakimś innym zegarem co do sekundy. No ale tutaj tak samo nie modem, a resetem przechodzimy sobie dalej. Zobaczcie, i tak samo prawym dolnym możemy sobie zmieniać dowolnie godzinę. Tym będziemy modyfikować. Przechodzimy reset, resetem oczywiście dalej. No i jeśli mamy godzinę, no to mamy oczywiście i datę, więc pierwsze co nam mryga to miesiąc, tutaj macie podpis. My mamy akurat styczeń w naszym filmie, piątego stycznia w dodatku. Przechodzimy sobie dalej, zobaczcie. Tutaj dni i tak samo modyfikowaliśmy, będziemy modyfikować tym prawym dolnym. Przechodzimy sobie dalej. No i tutaj jest po prostu poniedziałek i tak to ustawiamy, bo może się, znaczy z tego co wiem, to tutaj akurat sam datownik chyba w lutym jest na, zawsze na dwadzieścia osiem dni, więc będziemy mieli z tym co jakiś czas kłopot, że będzie trzeba to zmodyfikować odpowiednio. No i co? Wracamy do końca, mamy sekundnik, więc zrobiliśmy pełną pętlę. Żeby to zapisać, po prostu naciskamy mode i zostajemy w naszych opcjach. No i to by było na tyle. To jest bardzo prosty moduł, ale może komuś się przyda, jakby chciał coś tam rozwikłać. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu, ja postaram się oczywiście jak najszybciej odpowiedzieć. Dzięki bardzo i co? Widzimy się w następnym filmie.